A my w ubiegłym tygodniu rozmawialiśmy z radcami między innymi o karnetach i zwrotach gotówki w przypadku, gdy zapłaciliśmy z góry za jakąś usługę, a nie korzystamy na przykład z siłowni, basenu czy sauny. Posypały się kolejne pytania związane z zaliczkami, zadatkami, z opłatami, które wielu naszych słuchaczy chce odzyskać. Proszę posłuchać pytania słuchaczki, które przedstawi Ksenia Maćczak.
Radca radzi.
W tamtym roku w styczniu wpłaciłam zadatek niemały, bo prawie trzy i pół tysiąca złotych na turnus rehabilitacyjny dla pięciu osób w pewnym ośrodku w Łebie. Z przyczyn wiadomych nie pojechaliśmy w planowanym okresie, jednak podtrzymaliśmy rezerwację i zgodziliśmy się na voucher ważny do piętnastego sierpnia tego roku. Teraz jednak chciałabym z niego zrezygnować i prosić o zwrot zadatku. W związku z tym mam kilka pytań. Czy mogę się o to ubiegać? Czy zostanie zwrócony w całości? Czy mogę zrezygnować z tego vouchera? Czy są na to przepisy ogólne, czy każdy ośrodek decyduje sam? Czy trzeba to jakoś specjalnie motywować? Odpowiada radca prawny Magdalena Kupczyk-Czerniawska.
Odpowiadając w pierwszej kolejności na pytanie, czy zadatek jest uregulowany w przepisach, to tak, jest on uregulowany w artykule trzysta dziewięćdziesiątym czwartym K C. Zgodnie z tym artykułem zadatek to część należności wpłacona z góry przy zawarciu umowy. Ma ona zabezpieczyć jej wykonanie. Wymagana jest często w sytuacji, gdy skorzystanie z danej usługi odbędzie się za jakiś czas. Gwarantuje ona wtedy klientowi, że usługa ta zostanie wykonana, natomiast wykonawcy, że otrzyma zapłatę za jej wykonanie. W razie wykonania umowy zadatek jest zaliczany na poczet świadczenia. Jak wygląda kwestia zwrotu zadatku w razie rozwiązania umowy? Jest to uzależnione od przyczyny rozwiązania umowy oraz od tego, kto od niej odstępuje. Jeśli niewykonanie umowy nastąpiło z winy klienta, na przykład rezerwującego nocleg, druga strona, która otrzymała zadatek, na przykład hotel, może od umowy odstąpić bez konieczności wyznaczania dodatkowego terminu i zachować otrzymany zadatek. W przypadku jednak, jeżeli druga strona, która otrzymała zadatek, odstępuje od umowy, na przykład hotel odwołuje rezerwację, wtedy klient może żądać zwrotu zadatku w podwójnej wysokości. Natomiast jeśli niewykonanie usługi nastąpiło wskutek okoliczności, za które żadna ze stron nie ponosi odpowiedzialności, na przykład zostało to spowodowane zmianą prawa, działaniem osoby trzeciej, niemożnością świadczenia czy innymi zdarzeniami leżącymi poza kontrolą stron, zadatek jest zwracany, ale nie powstaje prawo żądania zapłaty jego podwójnej wysokości. Zadatek podlega również zwrotowi, gdy Za niedojście umowy do skutku ponoszą odpowiedzialność obie strony. Należy podkreślić, że podobnie jak zachowanie zadatku, tak i żądanie jego podwójnej wysokości jest jedynie uprawnieniem strony. Oznacza to, że strona nie musi z tego uprawnienia korzystać i może poprzestać na samym, na samym odstąpieniu od umowy.
I jeszcze proszę pamiętać, że gdyby sprawy się bardzo skomplikowały i potrzebowaliby Państwo kontaktu z radcą prawnym, to ci, którzy pojawiają się głosowo w popołudniowym programie, są bardzo łatwo do odnalezienia na stronie szukaj radcy kropka p l.